Witam widzowie. Dzisiaj będzie reakcja na Mambana Mambana. Mowy skończy się drana. I oczywiście. co to. Jakiś mamba, Mambana. Co tam. Teraz zaczynamy. Zacząłem sama przede mną cały świat. Tam poznałem ludzi, którzy zostali do końca. Wtedy nie wiedziałem, że gdy mi nie czas, z tymi łobuzami właśnie tu powstanie wioska. Wiem, że diamenty i mój pierwszy domek. Pamiętam do dziś moją pierwszą zbroję. Bo ja mi podał rękę, więc za nim stoję. To dzięki Tobie. Dziś mam Bana, mam Bana.

Chwil, nie mogę Zmurza. tak dłużej żyć o, a, chciałbym wrócić na serwer najlepiej jeszcze ja dziś nie boję, boję a nie, tak, nie, nie, tak, nie znaczą nic tym, że podłożyłem wojnę to jak DMT pod się dajcie tylko mi dziś mam banan, mam banan ale do rana

Czuję się eee, opętanych, jak wchodzi mi do głowy, gdy zasypiam. On w roku bosko jest stoi. Maksymalnie znaczy mówiłem zawsze, że panu się nie boi. Czuję się opętanych, znaczy, jednak czuję się chory. Mam pozbawione znaczy, życia całkowicie białe oczy. oczy. U, nie poznaje się. Czy to jestem ja? Teraz już się głosy. Teraz żyję tylko w nocy Teraz jestem tym, co kiedyś budziło strach. I całe miasto. Mogę dostać sam. Wszystko, całe miasto. Niech się jara. Nie potrzebuję nikogo. M Mogę dostać sam. I na tym się kończy. Mambana. Pa, pa.